O tak właśnie należy opony dotrzeć. Wow, pierwszy spin. Mam wrażenie, że właśnie teraz bawię się najlepiej. Bardzo długo te opony czekały na felgach na ten dzień. Z rozwiązaniami typowo motorsportowymi.
On oszukiwał, nie słuchajcie go.
Taka sytuacja jak mokry tor z pomiarem czasu, to jeszcze bym wam ogarnął, ale ze 120 podobnymi samochodami na różnych oponach myślę, że byłoby ciężko. Kurde, mało widać. Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab. Ja jestem teraz podczas Miata Challenge i bardzo długo czekałem właśnie na taki warun. Jest deszczowo, zaczęło mocno padać, a czekałem dlatego, że już od pewnego czasu w moim garażu są Uniroyal RainSport 5, opony, o których bardzo dużo mówiłem na tym kanale. Mówiłem, że jest to opona specyficzna. Ta opona jest wyjątkowa, jeżeli chodzi o te zestawienie, ponieważ ona ma zupełnie inny charakter. W oponach, które są zdecydowanie deszczowe, jechało mi się dobrze. I wydaje mi się, że chyba mówiłem za mało. Patrząc na wasze komentarze, nie zawsze jesteście zadowoleni z wyboru, więc postanowiłem dzisiaj pokazać wam, do czego ta opona została stworzona. Dobra, to teraz przejdźmy do waszych opinii na temat tej opony, bo dużo osób uważa, że ona ma bardzo miękką ściankę. Prawda jest taka, że ścianka jest twarda, ale z racji specyficznej konstrukcji opony można mieć wrażenie takiego delikatnego pływania. Już mówię, o co chodzi. Jest to opona, która ma jeden z wyższych bieżników. Oczywiście to działa świetnie na wodzie, ale ten bieżnik, on pod naciskiem pracuje. No i efektem tej pracy jest takie uczucie na kierownicy, jakby auto pływało. Ale musicie pamiętać, że w momencie, kiedy on się zakleszczy i wciśniemy tą oponę, no to już ta przyczepność jest realizowana jak najbardziej. Kolejną kwestią to jest zużycie tych opon, bo te opony z racji tego, że jest bardzo miękka mieszanka, one się będą szybciej zużywały, ale mam nadzieję, że udowodnię Wam, że w tych warunkach, które są teraz, uda się pojechać szybko. Moi drodzy, mogę Was troszkę przeprosić na to, że za to. <laughs> Moi drodzy, mogę Was przeprosić trochę za to, że no może ten materiał nie jest tak ładnie przygotowany, a ja jestem na przykład spocony. A to dlatego, że taka sytuacja jak mokry tor z pomiarem czasu, to jeszcze bym Wam ogarnął, ale ze 120 podobnymi samochodami na różnych oponach myślę, że byłoby ciężko, więc bardzo się cieszę, że spadł deszcz. No i będę starał się na bieżąco z dwóch kamer, czyli z tej tutaj, w której mnie widzicie, i z tej drugiej, która będzie na mojej głowie, O tej. Opowiadać o tej oponie na bieżąco. Czy tu jest wszystko ok? Jak najbardziej jest ok. Nawet mam 2 minuty wolnego, to może parę słów opowiem w ogóle, gdzie jestem, bo to już mówiłem, że jestem na Miata Challenge, ale nie wiem, czy powiedziałem, że jestem na torze Silesia, więc jestem tutaj. Ostatnio miałem też okazję testować tutaj podczas imprezy AMG Driving Experience opony Continental, więc zapraszam Was do obejrzenia również i tego filmu. Cóż o samej imprezie, może o czasach. Mój best w tym samochodzie, w którym jeżdżę dzisiaj, to jest 2:03,7. No jest niemożliwe, żebym na oponach w deszczu pokonał ten czas, ale jestem ciekaw, co po absolutnym torze mokrym można zrobić. Przede mną jest 15 podobnych Mazd, głównie Mazdy NC, czyli trzecia generacja. Sprawdzę, czy wszystko się tu nagrywa i jedziemy. Opony są fabrycznie nowe, więc myślę, że warto by było zapiąć kilka boków. <laughs> Ale ja już widzę, że jest... <laughs> Ale zobaczycie, ogromna frajda. Już czuję, mimo że jeszcze pewnie tą warstwę wierzchnią opony zużywam. Inne auta nie mogą się odjechać. Niesamowicie wygląda to przede mną. Jak na wyścigach F1, czyli podnoszone w górę pióropusze wody. Mocne dohamowanie tutaj się hamuje ze 170. Bo tak właśnie należy opony dotrzeć. Ale czuję, że już na następnym kółku już będzie ok. Wiem, że dużo osób, <laughs> które oglądają na żywo zawodników, ciekaw jest, jaki czas na tych oponach uda się zrobić. Często Uniroyal RainSport 5, marka, która należy do Continentala, jest to opona, która jest używana w takim półprofesjonalnym sporcie jako właśnie opona deszczowa i na przykład na Super OS-ie w Kielcach naprawdę na tej oponie da się pojechać szybko. O ciśnieniu warto powiedzieć, jest to opona seryjna. Ja na zimno zrobiłem 2 bary. Uważam, że to powinno być dobre ciśnienie startowe. Niesamowicie to wygląda. Dobra, spróbujemy już powyprzedzać trochę.
Wow, pierwszy spin. Przede mną Łukasz, zawodnik, z którym się bardzo zawsze mocno ścigam, ale tym razem Łukasz nie ma szans. Udało mi się go dosyć łatwo wyprzedzić. Niesamowite hamowanie ze 170 na 100 metrach do nawrotu, ale to jest ogromna zabawa. Mam wrażenie, cały dzień jeździłem na Federalu RSR opona semi-slick, ale <laughs> mam wrażenie, że właśnie teraz bawię się najlepiej. Absolutnie przewidywalna opona. Często jest tak, na przykład w Federalu, jest to opona, która ma mieszankę, która całkiem dobrze działa, jeżeli chodzi o deszcz, ale <laughs> tylko wtedy, kiedy jedziemy na wprost. Kolejny encek, Himber, został połknięty, ale to jest frajda. Najlepsze jest to, że jest to opona, która informuje mnie o przyczepności. Nie jest tak, że się jakoś tak bardzo mocno agresywnie odkleja. Oj, samochód jest poza trasą jeden. Żółta flaga była. A to jest dobre, bo bardzo łatwo jest mi jechać na granicy przyczepności. Zobaczymy, spróbuję przesunąć punkt hamowania 150 na liczniku i 75 metrów. <laughs> Niesamowite. Margines jeszcze był przeogromny. Bardzo jest <laughs> ciężko się przestawić. Odejście z zakrętu bez żadnego boksowania. Bardzo długo te opony czekały na felgach na ten dzień, żeby mógł się tak dobrze bawić. Szkoda tylko, że cały dzień nie ma takiej pogody. Myślę, że tabela wyników mogłaby wtedy wyglądać delikatnie inaczej. I taki delikatny uślizg. Najtrudniejsze według mnie miejsce na torze. Bez żadnego problemu. I dochodzimy kolejnego AMBK, z którym normalnie nie miałem szans na walkę. Widzę dużą nadsterowność u niego. To jest niesamowite, jak ja mogę... Właściwie punkty hamowania są bardzo zbliżone do tych, które były na suchej nawierzchni. Absolutnie jest to niesamowite.
Przede mną kolejny żółty, tym razem NC, z którym nie miałem szans na walkę przez cały dzień. I zobaczymy. Znowu przenoszę punkt hamowania deczko dalej. I znowu <laughs> za wcześnie. Straszą te opony na wyjściu. Niesamowita trakcja. I już siedzę mu na zderzaku. To jaka jest absolutnie łatwa precyzja tego samochodu w poślizgu. Staram się jechać szybko, więc ciężko mi się skupić na tym wszystkim, co do was mówię. A wspominałem o torze Algarve i to, że miałem okazję właśnie tam testować te opony, ale tutaj w porównaniu z podobnymi samochodami, co tu się dzieje? Widać po prostu różnicę, jaką robi RainSport 5 na mokrym. Dobrze, że chłopaki, którzy tu jeżdżą, będą słyszeć to za jakiś czas, ale tak dobrze mi się jeździ, że się wbijam trochę na krzywy ryj i jadę od razu kolejną grupę. Ale w międzyczasie, dzisiaj cały dzień się ścigam z Łukaszem. Nasze najlepsze czasy są w jednej sekundzie. I ostatnie moje czasy, jak jechałem teraz, to jest najlepszy czas 2:18, a Łukasza na semisliku 2:28. 10 sekund na samej oponie. Przepaść. Kurde, że Mazda umie takimi poślizgami jeździć.
Moi drodzy, wybaczcie, że ten materiał był może trochę niespójny, może trochę nieprzewidywalny, ale taka właśnie jest pogoda i to może będzie dobra puenta, bo te opony dosyć długo czekały właśnie na ten dzień, taki deszczowy, w którym mogę pojechać i posprawdzać się z innymi. I oczywiście ta opona ma swoje cechy. Niektórym może nie pasować to, że szybciej się zużywa niż klasyczna opona letnia, że jest delikatnie głośniejsza oraz to, tak jak powiedziałem, że pływa. Ale jeżeli potrzebujecie opony, która jest bezpieczna w najtrudniejszych warunkach, czyli w warunkach deszczowych, no to właśnie Uniroyal RainSport 5 uważam i myślę, że to dzisiaj udowodniłem, że zdecydowanie jest taką oponą. Spokojnie może wstawać w szranki na torze z rozwiązaniami typowo motorsportowymi.
On oszukiwał, nie słuchajcie go, zrobił 200 parę kilometrów, to jest niemożliwe, bo było 6 sesji, każda po 20 kilometrów, więc musiał gdzieś wciskać się.
No właśnie, bo to jest trochę prawda, <laughs> bo jak spadł deszcz, to jeździłem każdą z rzędu sesję. Dawno się tak dobrze nie bawiłem. Myślę, że chciałbym w tym filmie jeszcze wrzucić czasy, zestawy, ale myślę, że to na spokojnie w domu, więc jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych opon, albo może chcecie, żebym jeszcze je kiedyś pokazał w podobnych warunkach, <laughs> oczywiście jest to trudne do zaplanowania, ale jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!